Ledwo wzięli królewski ślub, a już uciekli z Polski. Ale to nie jest miesiąc miodowy. Ich pierwszy lot jako państwa Kurzajewskich zamienił się w koszmar. Awaryjne lądowanie w środku nocy. Czy to zły omen? Jak ujawniła sama Cichopek, Nowy Jork zalało, a lotnisko JFK zamknięto. Ich samolot musiał awaryjnie lądować w Baltimore. Zamiast o 15:00, do hotelu dotarli wykończeni o 3:00 nad ranem. Aktorka próbowała ratować sytuację, nazywając ten horror małymi przygodami. Po co ten pośpiech? To nawet nie jest podróż poślubna. Para poleciała tam, bo Maciej biegnie w maratonie. Nie będą mieli czasu na odpoczynek. On biegnie, ona dopinguje. Co za romantyczny początek. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, zostawcie lajka i subskrybujcie.